Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z kolejnym filmem z serii Back to School, tym razem z filmem, w którym przejdę się właśnie tak po sklepach i tak dalej i obczajmy jakieś fajne stylizacje właśnie na powrót do szkoły, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Moi drodzy, więc ja teraz idę na poszukiwania jakichś fajnych rzeczy. Tutaj zobaczcie, jest taka prześliczna bluzka z jednorożcami. Moi drodzy, teraz to faktycznie jednorożce. Więc teraz jestem tutaj w przebieralni i po kolei ubiorę wszystkie outfity i Wam pokażę, jak to wszystko na mnie się prezentuje. Tutaj sukieneczka taka niby klasyczna z tym napisem, ale przepięknie wygląda, fajna i do tego oczywiście, że jakby, żeby było po prostu cieplej, to ta bluza. Jakby właśnie się to prezentowało, ta sukieneczka, do tego ta bluza, jest to po prostu idealne. W ogóle jeszcze te moje tutaj skarpetki i buty też fajnie współgrają z tymi outfitami i ten tak się prezentuje na mnie. Wzięłam te spodnie, to jest ogólnie rozmiar 36 i się zastanawiam, czy nie są dla mnie tak trochę za duże. Teraz ubrałam te spodenki 34 i mi się wydaje, że ten rozmiar lepiej tutaj na mnie leży. Kolejna stylizacja, te spodenki moje i do tego taka bluzka. Mi akurat jeszcze zobaczcie, jak fajnie ten stanik tutaj prześwituje, mega też ładnie to wygląda. Jeszcze się tak odsunę, żebyście mnie mogli w całości zobaczyć. Kolejna bluzeczka, tym razem z tym takim konikiem tutaj do tych jeansów. Kolejny sztosowy outfit.
I dodatkowo możemy tutaj taką fajną, ja mam krótszą kamizelkę w brązowym kolorku, ona też była jeszcze w czarnym. I właśnie bierzemy tą bluzkę, tą kamizelkę, te dżinsy i zobaczcie, do szkoły można iść idealny. Mega ładnie to się ze sobą wszystko tutaj tak właśnie fajnie łączy. Kolejna bluzeczka z moimi rzekomymi jednorożcami, tak naprawdę to są konie, tylko się pomyliłam jakby coś i też fajnie do tych jeansów. Moim zdaniem idealnie ta bluzeczka, ślicznie to się razem ze sobą łączy. Wziąłem sobie jeszcze większy rozmiar z tej bluzki z konikami, ale wydaje mi się osobiście, że chyba jednak, że ta mniejsza. I oczywiście do tej bluzeczki z tymi konikami również ta brązowa kamizeleczka, sztosik, co się ze sobą łączy. Macie jeszcze z daleka. Kolejna bluzeczka to taka biała, klasyczna, też prześlicznie się łączy z tymi spodniami jeansowymi, aczkolwiek szczerze wydaje mi się, że też ładnie by wyglądała na przykład do szarych spodni dresowych. Tak to się tutaj na mnie prezentuje. Tutaj jeszcze do tej bluzeczki założyłam oczywiście tą kamizeleczkę i wygląda to prześlicznie. Kolejna moja propozycja to jest po prostu sam ten sweterek do jeansów, aczkolwiek można tutaj pod niego wrzucić jakąś bluzkę, bo jest on, ma tutaj taki dość ten dekolt głęboki, więc tak do szkoły, żeby nie było. I na przykład teraz jeszcze na ten sweter ta kamizelka, wiecie, taka stylizacja na chłodniejsze dni, bo ten sweterek jest fajny, taki cieplutki, jeszcze ta kamizelka, prześlicznie w ogóle to się mega ładnie łączy ze sobą i te wszystkie ubranka, zarówno te, które tu wiszą, oraz jeszcze tam, kozacka seria w H&M-ie. Teraz zobaczcie, ta bluzeczka, też sztosik, jeżeli chodzi o te outfity. Mega mi się podoba, jak ona się prezentuje właśnie w połączeniu z tymi jeansami i właśnie można ją albo tak po prostu nosić jak ja, albo do tego tą białą bluzę. Biała bluza na pewno będzie ładnie, już Wam pokazuję, jak to na mnie wygląda. I tak jak właśnie wspominałam Wam tutaj o tej bluzie, to tak to pięknie na mnie wygląda i taki outfitik idealny, właśnie ta bluza, jak będzie trochę chłodniej, czy na przykład tak do szkoły, żeby nie być na, wiecie, takiej bluzeczce na ramionczka czy coś. Naprawdę nie mogę się napatrzyć, jak to tak się ze sobą pięknie łączy. To jest totalnie w moim stylu. Tutaj również ta bluza prześlicznie wygląda, wiecie, jak jest tak po prostu zapięta, tak sama. O, jeszcze tutaj na przykład też fajnie wygląda, jak jest ta bluza tak z tyłu. Jeszcze taka koszula, to już akurat niekoniecznie do szkoły, ale tak mi się spodobała, że nie mogłabym Wam jej po prostu tutaj nie pokazać i ona jest fajna na przykład na jakieś, wiecie, wyjścia ze znajomymi po szkole, czy jakaś taka, wiecie, na tutaj jeszcze z tymi jeansami prześlicznie się łączy. Tutaj mam kolejną sukieneczkę, tak się prezentuje jeszcze tak z daleka. Ona jest kozacka, zobaczcie tą koronkę tutaj z przodu, ona prześlicznie wygląda.
Jestem
Zakochana w tej sukience.
Ale ona jest sztosem, naprawdę. I do tej sukieneczki na przykład ta biała bluza będzie również pięknie wyglądała, wiadomo, tak do szkoły, że i po pierwsze ogólnie tak do szkoły, a po drugie też, żeby było cieplej.
Moi drodzy,
Tutaj jeszcze do tej sukienki można taką czarną kamizelkę ubrać. Również fajnie się to prezentuje i tak naprawdę ta kamizelka to jest ta sama, co tutaj mam brązową, tylko że właśnie w tej kolorystyce czarnej. Choć ja osobiście chyba sobie jednak kupię tą brązową. Mam kolejną sukienkę, tym razem w tym prześlicznym takim brązie z tymi koronkami.
tutaj mam.
Pięknie to wygląda na mnie.
Można właśnie.
Tą sukienkę tak po prostu sobie nosić, albo możemy wziąć ten sweterek do tego. I właśnie ta sukienka, do tego ten sweter, żeby po pierwsze było cieplej, poza tym tak do szkoły na przykład jak nie chcecie mieć takiej sukienki na ramionczkach czy coś, to możecie śmiało narzucić sobie ten sweterek, bo on, zobaczcie, prześlicznie tutaj wygląda w tym połączeniu, no po prostu coś pięknego. Moi drodzy, więc tak się prezentowały stylizacje, które gdzieś tam przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się właśnie spodobały, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, pa pa!